Czarne owce jak pastor, KPW Gang jest chyba mafią. Pali się joint, aż robi się jasno. Szare osiedle jak w Halloween miasto. Czarne owce jak pastor, KPW Gang jest chyba mafią. Pali się joint, aż robi się jasno. Szare osiedle jak w Halloween miasto. Mury się sypią, jak bas się odbija. Mordy na zamek, KPW nawija. Znowu tu pajac pcha się na kija. Szybka rozkmina i szybko powija. KPW rapy słucham w głośnikach. Ciemne osiedle lepiej nie podbijaj. Komin na dynie jak Halloween wypad. Komin na dyni, KPW muzyka. KPW mafia, KPW rap, KPW mafia, KPW skład. KPW mafia, KPW rap, KPW mafia, KPW skład. Czarne owce jak pastor, KPW Gang jest chyba mafią. Pali się joint, aż robi się jasno. Szare osiedle jak w Halloween miasto. Czarne owce jak pastor, KPW Gang jest chyba mafią. Pali się joint, aż robi się jasno. Szare osiedle jak w Halloween miasto. Halloween miasto, kupy na dynie. Dawaj cukierki, fuju, mam piksę. Baseball na szybę, kostium się pali. KPW rapy, pełno ziomali.